I T Security Academy to już jest projekt kilkuletni, to jest ósma edycja, kiedy to robimy i widzimy bardzo duży potencjał wśród studentów, to jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, chętnie dzielimy się tą wiedzą. To jest wiedza, którą chętnie przekazujemy, która jest niezbędna i w ramach też tego projektu prowadzimy tak zwany projekt Ready to Work. Chcemy pokazać tym studentom, że nie tylko wiedza akademicka, ale też wiedza praktyczna jest bardzo ważna w życiu. Kończąc studia, naprawdę są fajnymi ekspertami i mogą iść w świat, mogą przyjść do nas również korzystać z staży, praktyk, pracy. W związku z tym to jest nasza chęć pomagania, chęć dawania tej wiedzy. Robimy to nieodpłatnie, a pewno po ilości będzie widać, że jest duże i ogromne zainteresowanie. Dla nas istotą jest to, żeby studenci jednak byli studentami, nie tylko chcieli zarabiać pieniądze, od razu iść w to życie zawodowe, ale żeby ta część akademicka była na pierwszym miejscu, na drugim miejscu jest część zawodowa. I to jakby też elementem akademii jest pierwszy doktorat wdrożeniowy, który zrobiliśmy, czyli pracownik naszej firmy jednocześnie jest doktorantem, czyli kontynuuje tą część akademicką.
Więc i wiedza teoretyczna, i umiejętności praktyczne są nieodzowne. No a trzecim elementem są pewne kompetencje społeczne do pracy, bo to jesteśmy w obszarze I T, gdzie współpraca, umiejętności komunikacji, umiejętności współpracy są po prostu bardzo istotne. Zwłaszcza w tych okres, os-, ostatnim okresie pandemii, kiedy nauczyliśmy się pracować z domu w grupach, tak, zbiorowo, kiedy nie mamy spotkań bezpośrednich. Te wszelkie umiejętności współpracy są istotne również. Tak? Mamy akademię dotyczącą umiejętności programowania z zachowaniem warunków bezpieczeństwa, cyber, cyberbezpieczeństwa i to, myślę, jest też takim elementem, który będzie dla studentów istotnym, poszerzającym tą wiedzę, którą mają na przedmiotach, po prostu w normalnym programie studiów.
Akademia Perceptusa jest taką chyba najbardziej rozpoznawalną marką, szczególnie na wydziale, na którym jesteśmy, informatyki, automatyki, elektrotechniki, ale również na innych wydziałach taka współpraca występuje. W ubiegłym tygodniu Instytut Inżynierii Środowiska, czyli Wydział Budownictwa, Architektury i Inżynierii Środowiska, otwierał laboratorium firmy Grohe. Laboratorium, które ma kształcić naszych studentów również pod względem praktycznym. Firma Grohe wyposażyła to laboratorium, ale także przyjeżdża do nas na szkolenia, szkoli zarówno studentów, jak i pracowników, naszych pracowników dydaktycznych i pracowników badawczo-dydaktycznych. Przyjeżdża też z takim pokazowym autobusem, do którego zaprasza na warsztaty zarówno studentów, jak i uczniów szkół średnich. Podobne współprace też są w Instytucie Budownictwa, który współpracuje z ogromną liczbą przedsiębiorców skupionych w Lubuskiej Izbie Budownictwa i w Okręgowej Izbie Inżynierów Budownictwa. Te obie organizacje pomagają nam w realizacji szkoleń dla studentów, ale również w organizacji dla nich praktyk.